W tym filmiku przedstawię Ci krok po kroku, co dokładnie bym zrobił, gdybym musiał się teraz nauczyć montażu filmików od zera. Ten materiał jest nie tylko dla tych, którzy nigdy nie mieli styczności z montażem, ale także dla tych, którzy już rozpoczęli swoją drogę, ale chcą dowiedzieć się, jak uczyć się montażu filmików najefektywniej jak to możliwe. Cześć, ja jestem Antek i od ponad sześciu lat zawodowo zajmuję się nagrywaniem i montażem filmików. Mam za sobą wiele projektów i dzięki temu jestem w stanie powiedzieć Ci, czego warto się nauczyć, na co zwrócić uwagę na początku, ale też co nie jest takie ważne i nie przydaje się tak często, jak mogłoby Ci się wydawać. Bez zbędnego przedłużania zaczynamy. Na początku wybierz jeden rodzaj kontentu. Możesz nagrywać filmy dokumentalne, vlogi, wesela, TikToki czy filmiki z gier. Opcji jest naprawdę wiele i każda z nich będzie potrzebowała jakiegoś jednego pakietu umiejętności. Docelowo będziesz musiał się nauczyć innych rzeczy, żeby być dobrym w tej jednej kategorii filmów. Dlatego właśnie chcę, żebyś wybrał jedną kategorię i zaczął się szkolić tylko i wyłącznie w niej. Dzięki temu, gdy się na niej skupisz, szybciej będziesz się uczył i łatwiej osiągniesz wysoki poziom w tej jednej kategorii. Bo gdy będziesz uczył się tworzyć filmy z pięciu różnych kategorii, to zamiast być dobrym w tej jednej kategorii, będziesz średni w pięciu różnych. Oczywiście nie musisz wybierać teraz jednej kategorii i trzymać się jej przez najbliższe kilka lat, tylko dlatego, że ja tak mówię. Chcę jednak, żebyś w tym momencie zdecydował się na jedną z nich, abyś mógł w tej jednej dziedzinie stać się bardzo dobry. Dzięki temu proces nauki będzie prosty, szybki i wydajny. A może w przyszłości będziesz łączył na swoich social mediach różne kategorie filmów? Kto wie? Nie overthinkuj tej decyzji. Jeżeli teraz nie możesz się zdecydować, to wybierz pierwszą rzecz, która przychodzi Ci do głowy i trzymaj się jej przez jakiś czas. Ten pierwszy wybór nie ma być po to, żebyś trzymał się tej kategorii teraz do końca życia, tylko po to, żebyś zaczął. Trzymaj się jednego programu. Wiele osób robi tak, że zaczyna się uczyć w tym jednym programie, potem testuje ten drugi, a potem z polecenia kolegi przechodzi na ten trzeci. Przecież to nie ma sensu. W ten sposób chwilę po tym, jak nauczysz się podstawowej obsługi programu, zmieniasz go i musisz przechodzić ten proces od nowa. Prawda jest taka, że atrakcyjne treści do social mediów możesz tworzyć na każdym programie i każdego programu jesteś w stanie nauczyć się do takiego stopnia, żeby tworzyć w nim rzeczy, które ludzie będą chcieli oglądać albo za które ktoś będzie chciał Ci zapłacić. I to, co mówię, ma się tak samo do zaawansowanych programów takich jak Premiere Pro i DaVinci Resolve i tak samo do aplikacji na telefon jak CapCut czy Instagram Edits. Także wybierz sobie jeden program i skup się na tym, żeby nauczyć się podstaw jego obsługi. Tak, żebyś mógł stworzyć wszystko, co sobie wymyślisz i żeby nie ograniczał Cię fakt, że nie wiesz, jak coś zrobić w danym programie. Kopiuj innych ludzi. Jedynym sposobem, żeby stworzyć swój jeden unikalny styl, jest kopiowanie od innych na początku Twojej drogi. Musisz próbować odtworzyć style innych osób, używać tych samych elementów, czcionek i dosłownie próbować skopiować ich edity jeden do jeden tylko w swoim programie. Dzięki temu nauczysz się, co działa, a co nie. A gdy już zaczerpniesz stylu od tych kilku, kilkunastu lub nawet kilkudziesięciu osób, będziesz w stanie wziąć od każdego z nich ten jeden mały element i połączyć je w swój jeden unikatowy styl montażu. Ponadto dzięki takiej nauce będziesz już miał stworzoną bazę różnych trików i efektów, które wiesz, że umiesz i będziesz mógł w każdej chwili wykorzystać. Dla przykładu, jeżeli jesteś zainteresowany tworzeniem vlogów, znajdź kilku najpopularniejszych twórców tej niszy i analizuj ich filmiki. Zobacz, jak się zaczynają, co jest wtedy na ekranie, jaka muzyka leci w tle jak zmontowany jest ten film, a następnie spróbuj to otworzyć na swoich materiałach. Poczuj się, jakbyś był montażystą konkretnie tego kanału i spróbuj zmontować film dokładnie w takim stylu, jaki wykorzystuje ten właśnie twórca. Dołącz do grupy. Według mnie najlepszym sposobem, żeby progresować w montażu, jest ciągłe tworzenie i otrzymywanie feedbacku od innych ludzi. Nie chodzi mi tu nawet o profesjonalnych montażystów, ale o osoby, które są o kilka kroków dalej w tej nauce montażu niż my. Aby to osiągnąć, po prostu wystarczy, że dołączysz do jakiegoś community montażystów. Jest wiele serwerów na Discordzie albo grupek na Facebooku. W takim miejscu możesz wrzucić swoje wideo, a inni podpowiedzą Ci, co mógłbyś zrobić lepiej albo co mógłbyś zrobić inaczej. Wtedy taką konstruktywną krytykę musisz przyjąć i spróbować zaimplementować zmiany zasugerowane przez innych w swoim kolejnym filmiku. Zaufaj mi, często sami nie widzimy tych podstawowych błędów, które zdarzy nam się popełnić w montażu. Jeżeli chcesz, możesz mi wysłać swój filmik do mnie na Instagramie, a ja zobaczę, czy widzę tam coś do poprawy. Link w opisie. Musisz być regularny. Jeśli zapytałbyś mnie, co jest najważniejsze w nauce montażu, to odpowiedziałbym, że jest to właśnie regularność. Uwierz mi, jest to możliwe, aby w zaledwie sto dni z osoby, która nigdy nie miała do czynienia z montażem, stać się w tym naprawdę dobry i nawet pozyskać swoje pierwsze płatne zlecenia. Tylko żeby to osiągnąć, musisz włożyć w to sporo wysiłku i regularności. To właśnie to ciągłe powtarzanie tego, o czym mówiłem przed chwilą. Tworzenia, wysyłania tego do ludzi, otrzymywania feedbacku i implementowania zmian. Jeżeli będziesz powtarzał to jak w pętli, to masz pewność, że cały czas będziesz stawał się coraz lepszy. Codziennie rób chociaż jedną małą rzecz, która przybliży Cię do celu, a zapewniam Cię, że przyjdzie on szybciej niż Ci się wydaje. Ale podkreślam jeszcze raz, że bardzo ważny jest włożony czas i to regularne powtarzanie, bo bez tego nauka montażu może Ci zająć miesiące, a pewnie nawet lata. Porzuć perfekcjonizm. Chcesz stale się uczyć, tworzyć nowe rzeczy i mieć kontakt z nowymi osobami. Nie możesz dopuścić do sytuacji, w której w trakcie nauki będziesz siedzieć nad jednym filmikiem trzy tygodnie. Prawda jest taka, że szybciej nauczysz się montażu, tworząc w okresie tych trzech tygodni wiele filmików, niż starając się dopracować do perfekcji ten jeden. Jeżeli zależy Ci na czasie i szybkiej nauce, musisz pozbyć się perfekcjonizmu. Nie każdy film musi być perfekcyjny. Zmontuj coś do zadowalającego poziomu, wyślij innym, zobacz co powiedzą i idź dalej. Zmontuj kolejny film i po prostu zastosuj się do rad, które otrzymałeś. Jesteś na etapie nauki, także nie ma potrzeby, żeby rozczulać się nad każdym fragmentem filmu, który tworzysz. Najważniejsze jest, żeby cały czas tworzyć, działać i po prostu tym żyć. Skup się na podstawach. Dobrze wiem, że na początku szybko ciągnie nas do tworzenia jakichś szalonych editów i rozbudowanych animacji trzy D. Są to fajne rzeczy, ale absolutnie nie są dobre na początek. Nie zabieraj się za nie, dopóki nie nauczysz się podstawowej obsługi programu lub stworzenia atrakcyjnego filmu tylko za pomocą cięć i muzyki. To są rzeczy, których musisz nauczyć się na początku, aby potem na nich budować coraz bardziej zaawansowane umiejętności. Ponadto, gdy rzucisz się na skomplikowane filmiki, łatwo mogą one Cię zniechęcić i sprawić, że się poddasz. Nie o to w tym chodzi. Zacznij na spokojnie od tych prostych kwestii, bo dzięki temu będziesz w stanie zobaczyć progres, który będziesz robić dosłownie z dnia na dzień. To zmotywuje Cię do dalszej pracy i zapewni Ci dowód, że warto się tego uczyć. Na sam koniec niezwykle ważna rzecz. Chcę, żebyś pamiętał, że wszystkie potknięcia są dokładnie częścią procesu nauki. Gdy popełnisz jakiś błąd, nie zniechęcaj się, tylko potraktuj to jako lekcję. Staraj się wyciągać wnioski i dzięki temu usprawniać swoje działania w przyszłości. Tak naprawdę to z porażek jesteśmy w stanie się nauczyć więcej niż z sukcesów. Jeżeli stworzysz filmik, z którego będziesz na maksa dumny, Pokażesz go innym ludziom, a oni nagle wytkną Ci w nim dwadzieścia błędów? To dobrze.
Nie zniechęcaj się, ponieważ nikt nie robi perfekcyjnych filmików i u każdego można dopatrzyć się mniejszych lub większych błędów. Na koniec chciałbym Ci powiedzieć, że jeżeli zaangażujesz się i poświęcisz te kilka miesięcy, może to będzie nawet rok, to po tym czasie zauważysz, że przeszedłeś ogromną drogę i nauczyłeś się nowych umiejętności, które może nawet ustawią Cię do końca życia. Jeżeli jesteś zainteresowany dalszym rozwojem, to zasubskrybuj ten kanał, na pewno znajdziesz coś dla siebie. Mam nadzieję, że ten film był pomocny. Jeżeli chcesz poznać więcej konkretów odnośnie nauki montażu, takich jak z jakich źródeł czerpać wiedzę, skąd brać filmy, zdjęcia i inne elementy, które będziesz mógł wykorzystać do montażu, gdzie znaleźć muzykę i dźwięki, kliknij w ten film. Do zobaczenia!